Miejsce numer dwa. Desmond Doss był amerykańskim sanitariuszem i pacyfistą, który zasłynął z bezprzykładnej odwagi podczas drugiej wojny światowej. Nie nosząc broni i nie oddając ani jednego strzału, uratował życie dziesiątkom żołnierzy. Urodził się w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Lynchburgu w stanie Virginia, w rodzinie adwentystów Dnia Siódmego. Jego wiara miała ogromny wpływ na całe jego życie. Od najmłodszych lat wierzył w dekalog i dosłownie przestrzegał przykazania „nie zabijaj”. Gdy Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny, Doss zdecydował się zaciągnąć do armii, mimo że jako głęboko wierzący pacyfista odmówił noszenia broni. Chciał służyć jako sanitariusz, pomagając rannym, a nie walcząc. Spotkał się z ogromną niechęcią, szykanami i drwinami ze strony współżołnierzy. Wielu z nich uważało go za tchórza, a niektórzy nawet domagali się jego wydalenia z wojska. Doss jednak nie ugiął się i ostatecznie został wysłany na Pacyfik z siedemdziesiątą siódmą Dywizją Piechoty. Jego bohaterstwo objawiło się w pełni podczas bitwy o Okinawę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jednej z najkrwawszych w całej wojnie. Na tak zwanym Maeda Escarpment, znanym też jako Hacksaw Ridge, amerykańskie wojska utknęły pod silnym ostrzałem japońskim. Gdy jego jednostka została zmuszona do odwrotu, Doss sam został na polu walki i przez wiele godzin ratował rannych, zwożąc ich na linię po stromym klifie. Pomimo ostrzału i własnych ran zdołał ocalić co najmniej siedemdziesięciu pięciu żołnierzy.